Dzień dobry. W związku z tym, że ostatnio bardzo intensywnie pracuję nad moim e-bookiem o budkach lęgowych, no to przeglądam całą masę zdjęć, które przez wiele lat wykonałem. Zbieram te ciekawe, ciekawe rzeczy właśnie, żeby w tym e-booku się znalazły, ale też przeglądam komentarze pod filmami, które zostawili widzowie pod filmami dotyczącymi budek lęgowych. I stwierdziłem, że to jest świetna okazja, żeby wykonać kilka takich okołobudkowych filmów, zwłaszcza że ten czas jest bardzo dobry, bo to często właśnie jesienią i zimą wykonujemy budki lęgowe, mimo że najlepszym e, czasem na wieszanie budek lęgowych jest oczywiście lato, e, to teraz najczęściej robimy budki lęgowe, dlatego że mamy więcej czasu. No, dzień jest krótki, e, długie jesienne i zimowe wieczory to jest fajny moment, gdzie możemy sobie zrobić budki lęgowe, więc super, bardzo fajnie, temat okołobudkowy jak najbardziej. A dzisiaj chciałbym się zmierzyć z pewnym mitem, który jest powtarzany w wielu miejscach, w wielu książkach i też przez wielu, e, wiele osób piszących komentarze. Mitem, który mówi, że budka lęgowa bezwzględnie musi być wykonana z drzewa, z deski nieheblowanej, bo deska heblowana, gładka, spowoduje, że ptaki nie będą miały jak się uczepić pazurkami, nie będą w stanie wydostać się z takiej budki i tam umrą. I to jest po prostu robienie pułapki dla ptaków. I jest to mit i totalna nieprawda. Chociaż brzmi logicznie, prawda? Bo wydaje się, że rzeczywiście no, gładka deska, no to jak się będzie uczepić ciężko ptaszką, ale jest to nieprawda. Zresztą muszę się przyznać, ja sam kiedyś uważałem, że rzeczywiście jest to bardzo ważne, że deska musi być heblo-, nieheblowana wewnątrz budki. Nawet sobie wymyśliłem taki patent, żeby deskę z zewnątrz heblować, żeby była gładka na zewnątrz, a w środku, żeby była nieheblowana, bo to takie ważne. Niestety okazało się, że ten pomysł był totalnie nietrafiony, dlatego że gdy oheblujemy deskę z jednej strony, a z drugiej strony postawimy ją nieheblowaną, będzie ona w różnym stopniu wsiąkać wodę do wnętrza, przez to będzie się paczyć, paczyć, bardzo szybko wykrzywiać. Czyli deska heblowana, heblowana będzie tą wodę, będzie po niej ta woda spływać, natomiast ta część nieheblowana będzie działać jak gąbka, deska się będzie wykrzywiać, zaraz cała budka się pognie, powstaną szczeliny, więc zatem albo heblowane, albo nieheblowane, a nie bardzo da się to łączyć. Natomiast ja dzisiaj bardzo dobrze wiem i to też chciałbym Państwu udowodnić i przekażę to, że to nie ma znaczenia, czy będziemy używać deski heblowanej, czy nieheblowanej. Prawda jest taka, że z jednej i z drugiej budki ptaki bez problemu wyjdą. I teraz tak, skąd to wiem? Dwa dowody, że budka z heblowanych desek nie jest groźna. Pierwszy. Można w tej chwili zobaczyć w internecie, całkiem sporo się tego robi, niekoniecznie na polskich e, stronach, ale zagranicznych, jak wygląda budka wewnątrz, jak wygląda życie ptaków wewnątrz. Ponieważ ja nie zwykłem używać cudzych filmów w swoim wideo bez zgody, a nie chce mi się czekać i prosić, to zostawiam Wam linki w opisie i też tutaj gdzieś u góry się wyświetla takie małe i, tam sobie można kliknąć. To będzie link konkretnie do, do tego filmu, gdzie można to zobaczyć, a Z kolei będę linkował do konkretnego miejsca na filmie, cudzym filmie, gdzie można zobaczyć, jak ptaki poruszają się w budkach. Proszę Państwa, ptaki nie wykorzystują ścianek do tego, żeby wychodzić z budek. Ptaki nie wspinają się tak, jakby chcieli autorzy tego mitu, po ściankach. Ptaki podskakują, używają do tego nóg, odbijają się albo podlatują, używając skrzydeł. Mają taki, taki organ, który bardzo im pomaga i w ten sposób bez problemu dostają się te kilkanaście centymetrów, bo mówimy tu oczywiście cały czas o małych ptaszkach, o większych powiemy na koniec. Bez problemu dostają się do otworu wlotowego. Na jednym z filmów widać, że jeden ptak wylatuje, a drugi no gdzieś tam lata po tylnej ścianie i rzeczywiście od tej ściany się odbija, ślizga się po tym. To dlatego, że jest to młody ptak. On jeszcze nie do końca wie, jak używać skrzydeł. Celował w otwór wlotowy, nie trafił, poleciał na tylnią ściankę. Co z tego? No nic, bo za chwilę trafi i wyleci z budki tak, jak będzie chciał. Więc to możecie sobie zobaczyć Państwo na filmach, że ptaki potrafią wychodzić. W obu filmach budki są wykonane z desek heblowanych. Tak czy siak ptaki świetnie sobie z tym radzą. Nie ma też żadnych listewek, o listewkach za chwilę. I teraz drugi dowód. Używałem ponad dwustu budek z desek heblowanych, budek typu Sokołowskiego przez szereg lat. Ja wiem, że są zaraz niedowiarki i mi powiedzą, nikt nie ma dwustu budek. Proszę bardzo, zdjęcie, oto moje budki przed powieszeniem. Takich budek używałem. Eee, sobie wisiały przez wiele lat. Część z nich jeszcze wisi. Część z nich jeszcze wisi. I proszę Państwa, nigdy się nie zdarzyło, żeby pisklęta nie były w stanie opuścić takiej budki. Skąd to wiem? Dlatego, że pisklęta na kilka dni przed opuszczeniem były obrączkowane, a potem jakimś cudem były chwytane przy karmniku i odczytywane ich obrączki przez kolejne lata, bo to nie był tylko jeden sezon, tylko w kolejnych latach te ptaki, które przyszły na świat w moich budkach, po prostu żyją i prowadzą swoje życie i stąd to wiem. Więc to jest dowód numer dwa. Według mnie jeden i drugi jest wystarczający, żeby stwierdzić, że nie ma znaczenia, czy deska będzie heblowana, czy nie heblowana. Eee, kolejny mit mówiący, że w budkach muszą znajdować się takie listewki po bokach. Te listewki bardzo tutaj promował Jan Sokołowski w swoich budkach i potem kolejni autorzy też uważali, że to jest potrzebne i jednym z powodów miało być to, żeby ptaki dorosłe z otworu wlotowego nie skakały bezpośrednio na gniazdo, na jajka, tylko żeby mogły się uczepić na tych deseczkach i ostrożnie zejść do gniazda. Proszę Państwa, skąd takie założenie? Ano stąd, że kiedyś, kiedy pisano te wszystkie poradniczki i książki, znów nikt nie zaglądał do, do budki, bo nie było takiej możliwości, nie było kamer, a e, tendencja w poradnikach jest taka, że przepisujemy jeden za drugim i, i powielamy rzeczy, które nie wiemy, w ogóle się od, nad tym nie zastanawiając. Jak spojrzymy sobie znowu na wideo, gdzie widać ptaki schodzące do gniazda, okazuje się, że wbrew pozorom, bo niektórzy w to nie wiedzą, ptaki nie są aż tak głupie, żeby skakać bezpośrednio na swoje, na swoje jajka. W gnieździe W budce lęgowej mamy gniazdo, gdzie jest wyściółka, są krawędzie i w środku najczęściej jest komora lęgowa i ptak nie skacze na tą komorę lęgową, tylko skacze na jedną z krawędzi gniazda i potem ostrożniuteńko przechodzi do jajek i się nimi opiekuje tak jak trzeba, więc nie dochodzi do żadnego zagniatania. To też sobie można zobaczyć. W moich budkach niektórych są listewki, bo były potrzebne do różnych eksperymentów, na przykład kładłem na tym deseczkę spłycającą. O tym opowiem może kiedyś w, w innych filmach, bo też ciekawe wyniki te eksperymenty dały. Natomiast niektórych nie ma i ja nie zauważyłem żadnych różnic. Tu i tu ptaki korzystały i wychodziły z tego. Nietoperze bardzo się cieszyły, kiedy, kiedy dostawały taką listewkę, bo miały się czego uczepić, natomiast jak miały deskę heblowaną, gładką, no to siedziały na dnie budki, bo <laughs> nie mogły się uczepić nigdzie indziej. Jak miały listewkę, no to sobie korzystały z listewki, więc nietoperzom na pewno to pomaga, natomiast ptakom według mnie jest to bez, bez różnicy. W tym miejscu sam sobie przerwę. Jeśli ptaki mają do dyspozycji listewki na wewnętrznych ściankach, to czasem z nich korzystają, żeby na chwileczkę sobie przycupnąć. Natomiast nie są one krytycznie niezbędne. Mogą być, nie muszą. Jak ktoś je zrobi, to dobrze. Jak nie, to też nic złego się nie stanie. Ptaki sobie poradzą i jajka nie zostaną zgniecione. W filmiku z sikorą jasnoskrzydłą zamiast listewek są nacięcia w przedniej ściance pod otworem wlotowym i można sobie zobaczyć, jak często ptaki z nich korzystają. Co innego w przypadku budek dużych, w przypadku budek dla kaczek albo dla sów, czyli rozmiary D i E. W tym wypadku według mnie na konieczna jest, są listewki i to nie dookoła budki, tylko tak naprawdę potrzebna jest drabinka prowadząca do otworu wlotowego. Dlaczego? Dlatego, że kaczki jak się wyklują po około dobie, bo tyle zajmuje im wyschnięcie, opuszczają budkę lęgową. One nie mają skrzydeł wspomagających, takie jak mają podloty sikor, które pozwalają im te kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów przelecieć. One po prostu mogą tylko polegać na swoich skokach i one nie są w stanie naraz wydostać się z budki lęgowej. Potrzebują jakiegoś przystanku po drodze, więc po to jest ta drabinka, po co są listewki na przedniej ściance, że taka kaczuszka może się uchwycić, wybić się od tej listewki i doskoczyć do otworu wlotowego. To samo może być bardzo przydatne dla sów. Sowy y, też lubią opuścić dziuplę, tudzież, tudzież budkę lęgową dużo wcześniej, zanim jeszcze umieją w pełni latać y, i lubią się wtedy przemieszczać, zupełnie mogą nie mieć prawie że piór i one doskonale się wspinają, korzystają do tego ze szponów, ale także i z dzioba, którego wykorzystują ten dziób jak niczym czekan i się potrafią podciągać nawet po pionowym pniu drzewa. Sowa, która spadnie gdzieś niechcący na glebę, nic jej się specjalnie nie stanie, to ona wdrapie się po pionowym pniu, czepiając się właśnie kory szponami i, i dziobem. I w tym wypadku potrzebne są listewki. Natomiast w przypadku budek D i E i tym ptakom, i, i tych ptaków, które tam gniazdują, Nieheblowana deska też im nie pomoże, bo to też będzie zdecydowanie za mało i tam po prostu te listewki są potrzebne. Natomiast jeśli chodzi o listewki w budkach A czy B, to ja z nich nie, nie, nie korzystam i, i, i nie ma, nie ma tutaj żadnego problemu, nawet w budce C. Co innego w budce D dla kawki czy, czy włochatki, co innego w budce typu E dla e, puszczyka czy nurogęsia, a nawet krzyżówka tam potrafi przecież się zagnieździć. Tam potrzebna jest drabinka na przedniej ściance, koniecznie wewnątrz, bo to pomaga ptakom po prostu młodym się wydostać. Też macie film w opisie, gdzie można zobaczyć kaczuszki wychodzące, to akurat inny gatunek, natomiast zasada wychodzenia jest taka sama. Ptaszki na raty skaczą i wydostają się na zewnątrz, możecie sobie zobaczyć to na filmie. No niestety, ja jeszcze kamery w budce nie mam i tu, gdzie mieszkam, raczej mieć nie będę. Myślę o tym i chciałbym mieć taką kamerę, gdzie mógłbym komentować Wam na bieżąco to, co się w budce dzieje. I pewnie kiedyś będzie, ale myślę, że to jeszcze sporo wody w Wiśle musi upłynąć. Zatem ostatecznie, jakie deski używać do budowy budek? Jakie chcecie i jakie jest Wam taniej, wygodniej, lepiej? Ja będę dalej korzystał z desek heblowanych. Kiedy buduję budki z moimi dziećmi, jest mniejsza szansa, że jakaś drzazga wpakuje im się w paluch, a wiem, że te budki się sprawdzają. Ktoś inny może mieć dostęp do tanich desek z warsztatu albo do desek z Europalet i sobie z nich będzie chciał budki robić i też super, i też super. Każda z tych desek się sprawdzi, będzie można naprawdę świetne budki robić. Natomiast nie ubierajmy tego w teorię, w mity, które kiedyś powstały, bo nie można było tego sprawdzić, jak się ptaki zachowują w budce. Teraz można, teraz można to sobie zobaczyć online, każdy sobie może zajrzeć, że ptaki głupie nie są, nie skaczą po, po, po swoich jajkach i że bez problemu doskakują, dolatują z dna budki do otworu wlotowego. I wcale im te drzazgi sterczące z boku do niczego nie są potrzebne. Ptaki sobie radzą. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!